Bezpieczeństwo szczepień to bardzo ważny aspekt, a w odniesieniu do kobiet w ciąży myślę, że ma jeszcze szczególniejsze znaczenie. Skąd wiemy, że szczepienia w czasie ciąży są bezpieczne? Mamy bardzo wiele danych z badań naukowych prowadzonych przez wielu różnych badaczy na całym świecie. Te dane odnoszą się zarówno do potencjalnego wpływu szczepień na zdrowie kobiety, ale także na przebieg ciąży czy na rozwijający się płód. Z całą pewnością możemy te wyniki badań podsumować jednym zdaniem. Tak, szczepienia w ciąży są bezpieczne, a opisywane reakcje nie odbiegają od tych, które zgłaszają inni pacjenci nie będący w ciąży. Są to najczęściej reakcje o charakterze łagodnym, które przemijają w ciągu 1-2 dni, z reguły bez konieczności czy pomocy lekarskiej, czy farmakologicznej. Mamy także szereg danych dotyczących już nadzoru nad szczepieniami w okresie ciąży w czasie realizowania programów szczepień w wielu krajach. I one także potwierdzają dobry profil bezpieczeństwa szczepień stosowanych w okresie ciąży.